Na co cała sala się śmieje, co jest dość mocne. Trochę się przeczuwałem trochę, że w taki sposób ta piosenka może być takim komentarzem społecznym. No i rzeczywiście jest. No i to jest komentarz z kolei do relacji między Fritzem a tą Natalią Laudmer. Laudmer, <laughs> tą Żydówką. Tak. No i zdecydowanie najmocniejszy fragment, jeśli chodzi o to takie przeplatywanie, no to jest właśnie ta scena w piwiarni. Nasz trójkąt miłosny tam siedzi, spędzając czas i robiąc kompletnie nic i przepuszczając pieniądze, siedzą w tej piwiarni i w pewnym momencie chłopiec zaczyna śpiewać. Piękny blondyn, niebieskooki w mundurze. Kamera się odsuwa od niego, kadr się zwiększa i wtedy widzimy swastykę na jego ramieniu. I na początku ludzie trochę osądzająco na niego patrzą, a potem przyłączają się i też zaczynają śpiewać wraz z nim piosenkę Tomorrow Belongs to Me. Jutro należy do mnie, co jest taką bardzo pompatyczną piosenką, dość charakterystyczną, jeśli chodzi o te nastroje, jakie wtedy panowały w Niemczech. Poczucie skrzywdzenia w wyniku reparacji za pierwszą wojnę światową, które doprowadziły do urażonej dumy i chęci tego, aby wskazać na to, że jutro będzie moje. Jutro trzecia Rzesza będzie, tysiącletnia Rzesza, która będzie panowała, będzie ostoją kultury i nauki. Jak było, tak było.